E, Siemka, oto ja, czyli Shot, Shot, Skill Shot Studio i w sumie dzisiaj zaczniemy grać na serwerze C S pogranicze kropka E U. Ja tam już obczaiłem sobie, o co tam chodzi i w sumie zagramy sobie jedną rundkę, ponieważ nawet nie wiecie, jak gram, a gram e, po prostu żałośnie. E, Okej, okay, ale jeśli oglądaliście prezentację, to po prostu mogliście widzieć, jak ja gram i mam niestety chrypę i po prostu no coś z głosem źle. Ja tu jestem po prostu nowy też na serwerze. Yy, Nelux, aha, to jest Nelux, myślałam, że on ma jakiś inny nick, ale pokażę wam jednego odpała, Fox Game yy, P S P. Yy, również posiadam P S P, ale no może będę na nim kręcił coś. Ale obawiam się dopiero jak kupię nową grę. Ponieważ G T A mi się spieprzyło, płytka zrysowana i bum! Rąbło. Dobra. No i teraz sobie coś yy, naprawdę zagramy. Okej. Muszę sobie pierwszy obczaić serwer. Bo jeszcze go tak dokładnie nie obczaiłem, nie, nie znam większości klas. Nelux, Nelux, Nelux. Skądś kojarzę ten nick, ale nie pamiętam skąd. Aha, i fajne skiny do broni Asimo. A, dedniesz. A, mówiłem. Dobra, to by było na tyle. Yy, tyle chciałem wam przedstawić. Po prostu fajna gra, fajnie się gra. No dobra, jeszcze jedna rundka. Hm. On myślał, że tam jest paka w banku. <laughs> Dobra. Mhm. Klasa Grovers. Klasa Grovers. Niezniszczalna. Okej. To, co czuję, to znowu dodnę. Okej, to by było na tyle.